Witam wszystkich na warsztacie. Dzisiaj takie fanty ze złomowiska. Leżały jakieś szafy elektryczne, wyrozbierane, ale jeszcze takie dwa fanciory zostały. I tu jakieś pomocnicze chyba styki, tak, pomocnicze na, na sto procent. To nie wiem, od czego to było. Akurat to leżało osobno. No i pomyślałem, wezmę, bo może nawet wystawię na ogłoszeniach, ale stwierdziłem, nie pójdą na ogłoszenia, pójdą na rozbiórkę. Zobaczymy, ile tam sreberka będzie w nich. Co tam ciekawego w nich będzie. Szafy leżały ogołocone. Praktycznie tam nic nie było ciekawego. Same szyny jakieś takie listwowe i tak dalej. O, też można by to wziąć. Może by jakiś kupiec się znalazł. Ale na razie nie mam czasu na takie rzeczy, nawet na rozbiórki. Albo mam taką robótkę u rodziców. No i niestety trzeba coś innego robić. Także dopiero dzisiaj skończyłem od rana, jest godzina dziewiętnasta. Także trzeba coś porobić innego, jak to się mówi. A żebyście widzieli, taki zegarek mam w garażu. Ha! Z termostatem. No i dobra. Yy, moment, tu jest gdzieś powinna być śrubeczka, właśnie jest tutaj z tyłu. Tutaj, o, widzicie, tutaj schowana. W starych modelach tu była u góry. Na płaski śrubokręt. No i mamy jednego. Od razu tutaj odkręcimy z drugiego. Pierwszy, drugi i w pół do trzeciej.
Dobra. Te śrubki to sobie odłożymy tam na bok. Bo może tutaj coś ciekawszego będziemy odkładać. Co to mamy? Klucz trzynaście. Klucz trzynaście. Nie chce mi się szukać nasadki. Choć nasadka leży obok imadła na pewno w komplecie, no ale jak to się mówi, jak się nie chce, tak też odkręcimy. I już mamy plastik, bombastic, fantastic, sam plastik. I co tu mamy? Jakie mamy styki? Niewielkie, niewielkie, ale jakie? Czy to jest całe srebrne, czy na miedzi? O, na miedzi. Jak widzicie. O! Widać miedź, widać. Także jest jakiś listeczek srebra. Szkoda, że nie całe, ale to są już nowoczesne, także niestety spodziewałem się tego, że takie będą. Nie całe groszki. Jeszcze zobaczymy. O kurczę, wystrzeliło normalnie. Na te zobaczymy. No ładne, nie widać, nie widać, żeby były przypalone jak nawet. Ale tak samo na miedzi. Widać, widać. Miedź. Ale coś tam zawsze wpadnie z tego. Coś tam zawsze z tego wpadnie. Tutaj następne, tutaj następne. Sprężynki osobno. I co tu jeszcze mamy? Tutaj już nic nie powinno być, tylko same sprężynki. Także same sprężynki. No i dobra, weźmiemy następnego. Ten jest taki sam oczywiście. Także nic innego nie będzie jak w tamtym. No ale już go rozbierzemy. Choć jak już wiecie, co tu jest, to powinienem rozebrać tamte właśnie pomocnicze. No ale dobra.
Rozbiera się to szybciutko, no ale co z tego, jak, jak nie są te styki pełne grochy srebrne. Ale zawsze to coś. A to przy okazji, jak to się mówi, jak byłem na złomie, to z Afriko wziąłem, dostałem. Najpierw dostałem, a później wziąłem. Także dobrze mieć tam, jak to się mówi, dobre układy na złomach. Kto gdzieś tam na złomach bywa, no to je, wie, jak to jest. Z jednymi się idzie dogadać, z drugimi się nie idzie dogadać. Ale akurat u mnie jest spoko gość. Dobra, i zobaczymy, co w tym jest. W, tym, w tych pomocniczych teraz. Dobra. Rozłupany. No i co tu mamy ciekawego? Tu jest akurat cieniuteńki, bo cieniuteńki, ale, ale srebrny cały. Pięknie się srebrzy, czyli kolor czerwony. Wtedy się srebrzy. Wytrzemy go, zobaczymy jeszcze, czy, on, czy one są. Tu mam takie śrubeczki małe. Czy to jest styk o, magnetyczny? No nie wiadomo, bo blaszka jest może stalowa, także dopiero no tego trzeba by odpalić, żeby się dowiedzieć. No ale dobra, nie będziemy tego robić na razie. No, tu jest taka ładna, większa płytka, jak widać. I tu jeszcze takie maleństwa. Takie groszeczki ładne, małe. No ale są. Ziarko do ziarka, jak to mówią. Czy to jest miedź, czy to jest mosiądz, czy to jest srebro. Zawsze do przodu. Zwłaszcza, że jak się towar trafi z Afryką, no to wtedy jest najlepszy towar.
Rozłupę od razu tego jeszcze jednego. Także podsumowanko takie będzie, tylko takie wizualne. Takie groszki. Srebro na miedzi, na miedzi. No i oczywiście blaszka pewnie stalowa, no. Jak to w nowoczesnych bywa. Zaraz go wykręcimy. A nie muszę tego wykręcać, wystarczy, że tego wezmę. O nie, o jest mosiężna jednak. Już zobaczymy. No jest mosiądz. Także blaszka mosiężna, styk na miedzi. No i tyle z tego. E, nie będzie dużo, ale zawsze to coś tam wpadnie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, do widzenia i do następnego razu.